Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym przeglądzie półek w sklepie Pepco. Słuchajcie, już Wielkanoc chciałam powiedzieć, już Boże Narodzenie w sklepie. Tutaj akurat mamy taki kubek termiczny 30 zł z termometrem, cokolwiek to znaczy, nie wiem. Nie kupowałam tego, nie wiem, o co tam chodzi. Gdzie to jest ten termometr, w którym miejscu. Jak macie to urządzenie, kupiliście, to dajcie znać. No i przechodzimy, słuchajcie, już do świątecznych dekoracji, no bo takie Pepco tutaj powystawiało 15 zł za taką fajną szklaną choinkę. Tutaj mamy również pudełka z różnymi nadrukami. Pudełko będzie 10 zł. I mamy słoje, zobaczcie, nie podnosiłam, ale później sobie, wiecie co, na spokojnie po 25 zł są te słoje. Bardzo fajna też deska drewniana z napisem Merry Christmas. Cena jest 15 zł za taką deskę. Również kubeczki świąteczne, przepiękne. Cena 20 zł za taki. I tutaj mamy już bez przykrywki kolejne. Tutaj za 15 zł. Ten. Nie wiem, jak się z tego pije, czy to się nadaje, czy to jest tylko właśnie dekoracyjne. Tutaj mamy, zobaczcie, kolejny. O, mogę sobie coś obrócić i tutaj mamy też 15 zł. Także dużo, dużo nowości, kochani, świątecznych już. No co, wprowadzili, pewnie ktoś tam będzie już kupował sobie. Tutaj mamy miseczki. Miseczka jest w cenie 15 zł. Z myszką Miki tu widzę, kaczorem Donaldem. Tutaj mamy również inne kubeczki. Część już Wam pokazywałam, te po prawej stronie, ale tutaj widzę, że coś mi się kojarzy, że tak w zeszłym roku właśnie były te kubki też. Tutaj one są po 10 zł z tych kubeczków. Zobaczymy jeszcze ten czerwony. Chyba też dyszka. I tutaj mamy jeszcze zielony z choineczką. On też jest za 10 zł. Jeszcze tutaj mamy takie Mikołaje i taki kubeczek dekoracyjny mi się wydaje bardziej. On jest 12 zł. I ten jeszcze sprawdzimy sobie tego Mikołaja. On ma tutaj cenę też, ile? Nie, tutaj mamy 12 zł.
I tak, kochani, no takie piękności. Tutaj mamy dalej zestawy. Zobaczcie, po dwa kubeczki są razem. Tutaj mamy za dyszkę. To akurat cena widoczna, więc Wam pokażę. Problem jest z drapaniem się na tą półkę. A obawiam się, że się wdrapywała, to mogę tutaj zbić coś, więc gdzieś tam pójdę indziej i pokażę Wam te ceny. Wiem chyba, że ten zestaw ze skarpetką jest za 25. Słuchajcie, tutaj mamy jeszcze kolejny słój dekoracyjny. Tu jest cena 17 zł z taką ładną wstążką w ładnym kolorze zielonym. No i koce już wkroczyły 1,50 m na 2 rozmiary i tutaj mamy kolorki zielony, czerwony, wiadomo, takie typowo świąteczne kolory. Dzisiaj też, wiecie co, oglądałam, co tutaj powystawiali i mamy taką do pieczenia, chyba 30 zł tam jest cena, do pieczenia formę szarą, bardzo ładną, bardzo ładnie się prezentuje. I tutaj z takich dodatków do domu dekoracyjnych złota taka patera. I tutaj mamy oczywiście też złotych dodatków mnóstwo, ale z nowości na tym regale zauważyłam taką lampkę w fioletowym szkle. Lampka jest na pewno LEDowa, 40 zł kosztuje. I kochani, przepiękna podusia. Podusia jest, jak widzicie, w takim beżowym kolorze, ale z taką złotą jakby niteczką. Kosztuje 35 zł. Bardzo ładna. Tych podusi ostatnio przybyło różnych, jak i właśnie kocy. Koce 1,30 m na 1,70 m za 50 zł. I one są właśnie w różnych kolorach. Mamy tutaj zieleń, mamy taki róż i beżowy, bardzo ładny beżowy kolorek. I tutaj jeszcze mamy fajny taki różowy kocyk za 70 zł. On jest większy, 1,80 m na 2,20 m. I te są też fajne, te już są droższe za 100 zł. Kochani, no już nowe poszewki świąteczne. Tutaj widzę dwie sztuki z nowości 17 zł za taką. I tutaj mamy w bieli, biel łączona ze złotym. I cena chyba też 17. Sprawdzam tutaj, wiecie co, czy ten nadruk właśnie jest na drugim, ale zazwyczaj teraz jest tak robione, są te poszewki, że właśnie tylko z jednej strony jest ten nadruk. Mamy również obrusiki świąteczne. Też mi się kojarzą, że były w zeszłym roku 50 zł za ten obrusik. Tutaj mamy również 50 40 na 2,40 i tutaj za 15 zł taki bieżnik.
Także myślę, że powystawiali, wiecie, to co po prostu mieli w magazynie i dopiero takie stricte nowości dojdą. Tu widzę też podkładki fajne po 8 zł i one są, zobaczcie, w takim srebrze i jeszcze widzę, że są złote. Z nowości, tego wcześniej nie widziałam, taki zestaw trzech półek w cenie 70 zł. Jak Was interesuje, to tutaj są wymiarki podane tych półeczek. I jeżeli chodzi o dodatki do domu, to widzę tutaj też lustro. Z nowości cena, postaram się, wydaje mi się, że ono kosztuje 40 zł. Bałam się, wiecie co, że to mi po prostu spadnie, ale myślę, że tak. I tutaj mam jeszcze taką dekorację ścienną. Zobaczcie, to jest z tej kolekcji Jazzy Night Collection, kosztuje 40 zł. Taka dekoracja, jeżeli lubicie, że Wam się podoba. No i termoforki, kochani, już wchodzą. No trochę chłodniej się zrobiło i proszę bardzo. <laughs> Mamy dostępny za 12 zł. Jest taki mniejszy, bym powiedziała, nie taki duży termofor. Z nowości również tutaj dla nastolatków świetne bluzy po 25 zł. Tu są te większe. Tutaj mamy również Jurassic World i tutaj mamy 20 zł. Do 1,70 m. Tutaj akurat te koszulki. I jeszcze mamy spodnie z Jurassic, dresowe spodnie są w cenie 40 zł. I tutaj też ta większa rozmiarówka do 1,70 m. I tu termosy powieszone 17 zł. I kochani, jeszcze jedną bluzeczkę tutaj Wam pokażę za 15 zł. Aż dziw, że takie tanie to. I słuchajcie, tutaj jeszcze mamy dla mniejszych też Jurassic. Także no, w tej chwili taka kolekcja weszła, można sobie zobaczyć. No i nowość, kochani, taka bluza zarówno dla dziewczynek, jak i starszych dziewcząt, jak i pań. Tutaj te bluzeczki no, z takiego ciepłego, wiadomo, ciepłej tkaniny, 30 zł kosztują. Tutaj mamy większość myszkę Miki. No i damskie akurat takie za 50 zł. Tutaj 2XL mamy największy rozmiar. I jeszcze tutaj właśnie ten drugi kolorek, biały z brązem. Także można tutaj poszaleć i coś sobie znaleźć fajnego. Naprawdę są świetne te printy.
Tutaj mamy jeszcze nawet dla dzieci 20 zł, takie brązowo-czarne. I tutaj jeszcze sprawdzimy sobie za 40 zł jest dla dziewczynek, ten do 1,70 m. Tutaj mamy te myszki czarno-białe. Także naprawdę jest dużo tego. Również o panach nie zapomniało Pepco. Mamy taką bluzę czarną z pomarańczowymi dodatkami, 2XL na większy rozmiar i cena 50 zł. Tutaj u góry mamy taką stójeczkę i jeszcze jedna bluza w kolorze zielonym, też męska, z kieszonką. I już Wam mówię, jaka cena jest. Też 50 zł i też 2XL największy rozmiar. Dziękuję kochani za dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć.
I can feel it, I can feel it.